Jak wysyłać SMS-owe przypomnienia o końcu badania technicznego w systemie DMS? Uruchamiamy moduł wyboru klientów. Klikamy przycisk Dalej, aby określić warunki wyboru klientów. Jako podstawowy warunek przyjmujemy wszystkich właścicieli pojazdów. Pomijamy filtrowanie według danych pojazdu. Definiujemy okres czasu, w którym kończy się badanie techniczne pojazdów. Wybieramy klientów, którzy wyrazili zgodę na przetwarzanie danych osobowych. Kończymy działanie kreatora. System DMS wyszuka klientów spełniających podane warunki. Zaznaczamy klientów, do których wyślemy SMS. Uruchamiamy funkcję wysłania SMS. Wybieramy treść wiadomości SMS z szablonu. Zawarte w treści wiadomości znaczniki zostaną zastąpione odpowiednimi wartościami. Wysyłamy wiadomości do klientów. Po wysłaniu SMS otrzymamy stosowny komunikat. Informacje o wysłanych SMS-ach rejestrowane są w module CRM. Więcej wideo instrukcji znajdziesz na www.jbr.pl/wideo.